Cześć, witam Cię na kanale ABC Inwestowania, a to jest kolejny odcinek kursu o analizie fundamentalnej spółek giełdowych. Dzisiaj porozmawiamy sobie o chyba najciekawszym temacie inwestowania, a mianowicie dywidendzie. Dalej będziemy korzystać ze spółki AC Autogaz. Wchodzimy w zakładkę dywidenda i przechodzimy sobie w dół. Teraz co to jest w ogóle ta dywidenda? To jest nic innego jak dzielenie się spółki zyskiem z akcjonariuszami w postaci właśnie wypłaty dywidendy. Wysokość dywidendy jest zazwyczaj ustalona przez spółkę, jest to różnie 30, 50, 70, czasami piszą, że nie więcej niż 50, czasami są po prostu jakieś ograniczenia. Są też przypadki, że spółka jest w stanie wypłacić więcej niż 100% zysku z danego roku. Wynika to z tego, że może na przykład wziąć część kapitału, część pieniędzy z kapitału zapasowego, tak jak to było tutaj na przykład w 2015 roku. Spółka widocznie miała takie możliwości, więc wypłaciła podwójną praktycznie dywidendę w wysokości 5 zł. Jak to wygląda w praktyce? Mamy zysk z 2023 roku całego. Spółka na początku 2024 najczęściej rekomenduje jakąś wypłatę dywidendy. Tutaj to było na początku 2,50, później zwiększyli do 3. Widzimy, jaka by to była wartość w milionach złotych. Następnie spółka ogłasza datę WZA, czyli walnego zgromadzenia akcjonariuszy na dzień 16 maja. W dniu 16 maja akcjonariusze spotkali się, aby zagłosować nie tylko odnośnie wysokości dywidendy, też innych rzeczy. Czasami zdarza się tak, że akcjonariusze proponują, żeby dywidenda była wypłacona wyższa i to wtedy na tym walnym zgromadzeniu jest poddane pod głosowanie. Tak? I w zależności, czy akcjonariusze zdecydują na głosowaniu, czy ma być ta wysokość dywidendy, którą proponuje zarząd, czy ta, którą proponują akcjonariusze. Następuje decyzja, jest podany ostatni dzień z prawem do dywidendy, czyli w tym dniu należy posiadać albo zakupić akcje, aby otrzymać dywidendę jakieś 2 tygodnie później. To tam są różne daty, nie jest to stricte 2 tygodnie, w tym wypadku akurat mniej więcej tak było. Czyli tutaj 4 czerwca na koniec sesji o godzinie 17 otrzymałem wypłaconą już dywidendę za ten 2023 rok.
Teraz tak, w momencie, w którym otrzymujesz dywidendę na zwykłym koncie maklerskim zostanie odjęty podatek w wysokości 19%. Czyli załóżmy, że dywidendy miały być 100 zł, więc wtedy otrzymasz 81 zł na swoje konto, tą kwotę możesz po prostu zreinwestować bądź sobie wypłacić. Jeśli byś nie chciał płacić tego podatku, nie chcieli płacić tego podatku, to można założyć sobie konto emerytalne IKE lub IKZE, ale to trzeba się zorientować, czy takie konto chcemy mieć. Wtedy otrzymamy na konto maklerskie 100% dywidendy. Tak jak mówię, IKE i IKZE to są konta emerytalne, one są obwarowane pewnymi zasadami, więc nie można tych pieniędzy sobie tak swobodnie wypłacać. Jeśli byśmy chcieli przed wiekiem podanym w regulaminie wypłacić pieniądze, to wtedy i tak zostanie nam pobrany ten podatek. Często jest ten podatek nazywany podatkiem Belki, bo został on przez niego wprowadzony podczas jego kadencji. W momencie po dniu prawa do dywidendy, czyli 24 maja, została odcięta od kursu akcji, czyli od ceny akcji zostaje odcięta zawsze wysokość dywidendy. Najczęściej to wygląda w ten sposób, że kurs nie spada tylko o wysokość tej dywidendy, tylko zazwyczaj zjeżdża jeszcze kurs trochę poniżej. Tutaj w dniu notowania kurs akcji był powyżej 31 zł, została odcięta dywidenda, plus jeszcze kurs akcji zaczął sobie zjeżdżać, więc jeśli chcesz nabyć takie akcje takiej spółki i podoba Ci się temat wypłaty dywidendy, bo to tak podchodzi nam pod dochód tak zwany pasywny, to trzeba zwrócić uwagę, na jakim etapie, w jakim konkretnie czasie roku dokonujesz zakupu. Jeśli to jest początek roku, nie ma jeszcze informacji o podanej rekomendacji i przeanalizujesz spółkę, jest wstępnie, przynajmniej wychodzi Ci, że ta dywidenda będzie na przykład tak jak tutaj bardzo wysoka, no to warto wtedy jeszcze te akcje spółki zakupić, bo zazwyczaj po ogłoszeniu akcje rosną, następnie część akcjonariuszy przed prawem do dywidendy sprzedaje te akcje po to, aby kapitał gdzieś zainwestować sobie indziej. Część osób czeka, ma odciętą tą dywidendę i od razu po odcięciu tej dywidendy jeszcze sprzedają często akcje, aby gdzieś pójść w inne miejsce ze swoim kapitałem. Dlatego jeśli jest już informacja o dywidendzie i jest blisko tutaj tego terminu, to raczej proponowałbym poczekać do odcięcia dywidendy i kupić po prostu kilka dni po tym notowaniu z prawem do dywidendy, bo zazwyczaj te akcje mocniej spadają, więc bardziej się opłaci poczekać, kupić taniej niż kupić, dostać dywidendę i akcje spadną o na przykład nie o 10%, tak jak była wysokość dywidendy, tylko na przykład o 15%. Więc to tak informacyjnie. Czasami akcjonariusze z zarządem decydują się o niewypłacaniu dywidendy i na przykład przekazaniu zysku na dwie rzeczy. Albo kapitał zapasowy, czyli taki bufor firmy w razie gdyby coś złego się stało. Czasami tak się robi i to jest też na plus, ponieważ spółka wtedy ma zwiększoną wartość. Albo może przeznaczyć pieniądze na skup akcji własnych, a następnie umorzenie. Tak się stało w tym przypadku. W 2022 zysk został przekazany na skup akcji własnych. W 2023 zostały te akcje umorzone. I jak zobaczymy na kursie, nawet to będzie widać. Wejdźmy sobie na profil. Mamy tutaj kurs. Jak widzimy, tutaj mocne wzrosty po umorzeniu tych akcji. Tak samo po odcięciu dywidendy widzimy, że tutaj było 31,25. W lewym górnym rogu wykresu pokazuje wartość, około, czy nawet więcej było pewnie, prawie chyba 32 zł i kurs spadł do 27,40 zł. Wróćmy do dywidendy. Zdarzają się spółki, które wypłacają już w trakcie roku zaliczki na poczet dywidendy, czyli jest 2023 rok, powiedzmy połowa roku. Spółka informuje, że zamierza wypłacić część już zysku na poczet dywidendy. Będzie to wyglądało na przykład w ten sposób, tylko że tutaj była dwa razy wypłacana dywidenda po roku, w następnym roku. Zazwyczaj jest tak, że jest na przykład 2015 rok, data jest 2015, powiedzmy tam 7, 8, 9, 10 miesiąc i jest napisane, że jest na przykład 1,67 zaliczka. Są takie spółki, które wypłacają na przykład 4 razy w roku dywidendę. Taka spółka na polskim GPW to jest iFirma. Takich spółek jest u nas na polskiej giełdzie mało, ale zdarzają się. Jest to fajna inicjatywa z kilku powodów. Kurs akcji tak mocno nie cierpi, bo jest częściej odcinany i na mniejszą kwotę. Szybciej otrzymują akcjonariusze zysk, który mogą zreinwestować. To też jest bardzo fajne.
<clears throat> I to chyba tyle na temat zaliczek. Sekunda, sprawdzę sobie jeszcze, czy czegoś nie pominąłem. Aha, jeśli chodzi o podatek, to u nas jest 19%. Jeśli kupisz akcję spółki zarejestrowanej w innym kraju, na przykład mamy taką spółkę w Polsce, która jest zarejestrowana w Czechach, to wtedy zostanie Ci potrącony podatek czeski, a nie polski, bo spółka jest zarejestrowana w Czechach, ale notowana na polskim GPW. Więc jeśli chcesz zakupić akcję spółki z innego kraju, no to musisz zwrócić uwagę na to, jaki zostanie Ci pobrany podatek. Skup akcji, zaliczki, decyzję o wypłacie dywidendy. Aha, jeśli jesteś posiadaczem przynajmniej jednej akcji i miałbyś ochotę, to możesz dołączyć do walnego zgromadzenia akcjonariuszy. Należy to tylko wcześniej zgłosić i potwierdzić, że akcję posiadasz. Niektórzy inwestorzy w takich walnych zgromadzeniach biorą po prostu udział. No i wydaje mi się, że to już chyba wszystko na temat dywidendy. Jeśli masz jakieś pytania lub o czymś zapomniałem, to wrzuć mi w komentarz. Chętnie odpowiem na wszystkie pytania. Zachęcam też do innych filmów jeszcze, jeśli jeszcze nie widziałeś. Jest tu cały kurs o analizie fundamentalnej. Omawiam wszystko po kolei, wszystkie wskaźniki, współczynniki, raporty finansowe i tak dalej. A to już tyle z mojej strony. Dzięki, trzymaj się, cześć.